Cześć widzowie, dzisiaj właśnie gramy w oto takie piłkarzyki.
Siemanko! Piłkarzyki. Nie wiemy dlaczego, po prostu mieliśmy taki pomysł. Na razie taka brzydka pogoda jest na dworze, więc nie możemy nagrywać.
Nie chcemy wam nawet pokazywać.
Nie, mo nie możemy nie pograć na dworze. Może zaraz pogramy. E, więc ostrzegamy, że zaraz może być odcinek, a jak oglądacie to, jak będziecie oglądać to na przykład dzisiaj jest dwudziesty...
Może. Ała!
Jak będziecie oglądać to we wrześniu, to nie będzie, że zaraz odcinek, tylko że już jest odcinek, więc lecimy! Zaczynamy grę do dziewięciu.
Ej, poczekaj. Zero, zero.
Zero. No i zaczynamy, nie kręć jeszcze.
Ja, ja niebieskie?
Ja, ja, team Oborski biali, team Łojtek niebiescy. Więc zaczynają biali.
Aha.
Gol. jeden zero. Poczekaj. Już? Już jest jeden zero.
Mamy piłkę oczywiście.
No wiem, że tego nie będzie...
Zaznacz sobie.
Wie, wiemy, że tego nie będzie widać, bo grupa utajnionych...
No kurde!
Tak, dwa zero, bo grupa utajnionych jest tutaj.
Jakby co, to ja mam trudniej, bo tutaj mam siłownię.
No. I, ale możesz sobie tak wydłużyć tą rękę.
O nie!
Ja.
Yeah, yeah, yeah.
Ale ty, tego się nie da wygrać.
Uuu. Jak telefon spadnie, to sorry, tylko, tylko się trzyma na taśmach.
No. No więc mamy takie coś, czego nikt nie ma. Wygrywam trzy jeden.
Ej. E.
Po, poczekaj, bo telefon się trzęsie.
Na serio?
No.
Ej, poczekajcie chwilkę, troszkę będzie hałasu. No lepiej, żeby Szymek to wyciągał. Ej, moja piłka. Co ty oszukujesz? Dobra, ja muszę mieć tak ręce zawsze, bo się...
Jezu. Jaka petarda!
Dobra, proszę cię, weź piłki.
Słyszeliście to? Słyszeliście moc Jezusa?
Poczekajcie chwilę, bo tutaj jest Tobi kont... A, a, nieważne.
Czemu on przypomina Friza tutaj i Roberta Lewandowskiego jednocześnie? W kółko się zaczyna.
Pa, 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 pa.
Papaj!
O kurde, bele!
Papaj! Kurde, bele się zesrałem.
Ej, telefon prawie spadł.
Co? Telefon prawie spadł. Kurde, bele prawie się zesrałem.
Ej, jakby co telefon spadnie, to sorry. Kurde, bele! Kurde! Bramkarz? Kurde, broń to! Ej, to broń.
O, prosto za...
O kurde, ty, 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 ty.
Jej!
Dobra, wyciąg...
To było skomplik- skomplikowane do strzelenia.
Dobra!
pięć dwa, Barcelona z Real Madryta.
Ej, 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 ej! Może!
Obrońca z golem i asystą.
A później zamieniamy się stronami, czy co?
No a później się zamieniamy stronami.
Jaka jest minuta? Po pięciu minutach.
Kiedy skończymy mecz. Mama, mama mi!
Już!
Mama, mama mi obiecała, że żule mi.
Co ty gadasz?
Nie wiem. Śpiewa, zaśpiewamy zajebały żule mi. Konewkę od konewki. <laughs> Jedno co pamiętam to ten wąs, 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 wąs.
Aż się telefon włóż. Trzy, cztery, trzy, sześć.
Żeby było uczciwie. Lingangu, liguli, guli, łata, lingangu. Teraz przez tą dziurę dajemy piłkę.
Ok.
Lingangu, liguli, jaka podkręcona.
Fidget spinner.
Lingangu, lingangu, lingangu. Guli, łata, lingangu, lingangu, lingangu.
Aż się telefon prawie.
Lingangu, liguli, guli, łata, lingangu, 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 liguli, guli, łata, lingangu.
Co ty tu nie przejdzie? Ała. Pomocy!
Nie no, czemu ja, czemu ja w ogóle bramkarza nie ruszam?
Trzy, siedem. Ej, poczekajcie, bo telefon coś troszkę.
Nie, tak miało być i jest.
O, teraz lepiej.
Dobra, lingangu, lit, gulit, gulit, łacia. Lingangu, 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 liguli, guli, łacia, lingangu.
Kurde! No kurde! Ej. Ojej, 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 ojej.
Humani, humani, dzisiaj zrobiamy cel. Humani, humani, dzisiaj zrobimy cel mani. Mani, mani, girl, I'm just a money girl. Oranga, mani, mani, osiem, cztery, wynik jest.
Dobra, zamieniamy się stronami.
Ale my nie gramy do pięciu minut do końca i kiedy ja wygram, to wtedy dopiero wymiana.
No kurde!
Gami, gami, ber, asidu, gami, ber, gami, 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 ber. Oje, gami, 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 gami.
O kurde!
O cholera, czy to jakby co to ja...
Jakby wygrałem od nowa, ale wymiana stron.
Jakby co będzie asymyry.
No przez tylko krótką chwilkę. Ej, ja tutaj wszędzie dosięgam.
Ej, mi to jest idealne.
A ja tak sobie mogę grać.
A.
I wanna gummy bear, a w sercu gummy bear, no.
Ja jestem białymi.
I teraz ciągle gummy, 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 gummy bear. Oh yeah. Gummy, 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 gummy. Oh yeah. Teraz już te gummy zna ten cały świat. Teraz już wypi... Jest cały ten świat, więc tańcz gummy, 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 gummy bear. Yeah. Ja teraz strzelam. No czekaj. Przewrot. Asidu gummy bear. Ojana gummy bear. Orientuj się, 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 się. Jaki słaby jest ten leszcz. Gummy, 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 gummy bear. Debilu. Jakiś wojanito, to i to nito.
O kur... Ty Wojana oglądasz? Nie.
Podkradniemy trochę em, content e, Pawłowi Maciejowi.
Piłkę. Jakiemu Pawłowi?
Właśnie nie wiem jakiemu. Chyba takiemu gównianemu. Content mu ukradnę.
Dobra, ruszaj. Power shota walnę, to se...
Power shot. Ej, to kiwa, piłka sama okiwała wszystkich zawodników, co grają.
O, pyka, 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 pyka.
P K, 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 robię kapka, robię kapka,
Co to? Przestań, bo zaraz telefon spadnie.
robię kapki, szmatki i wiele innych wszystkich. A Jose Gummy Bear, Usidi Gummy Bear, Oranga Jaffi.
Uuuu. No kurde!
No si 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 kontra Amani Akindundambalando Jaffi.
Co ty się...
Co ty <laughs> pierdolisz? Soreczka, soreczka, ja być głowę, e, e, więc
Szymek jest jakby...
ja jestem ten. Ty też jesteś taki jak... Ała! Jak pet! A! Zrobię petę, ja petę, nie było serio szans.
Ej, poczekajcie.
Gramy podróbą piłki, tak! Ale to nieprawda, to podróba piłki ziemskiej.
Ale co ty grasz za piłkę? Grasz piłkę z piasku. Ej, dobra, wiedziałem, że ta strona będzie gorsza. Acid Gangster. A, dobra, dobra, ja wstaję. Z martwych wstanę.
Panie! Przestań, bo telefon zwalić. <laughs> Ej, telefon spadnie. Kurde! Dziękuję, już prawie wygrana. Sorry, że wam ek...
Elo mordo, lecimy se tu dalej. Tu kolejni zagubieni na kanale.
Zagubiony.
Patryk moje zaproszenie ma.
Się nie ma.
Co ty mówisz? Ej stary, bo to chyba jakoś inaczej było. Nasz...
La, la, kla, bu, bu, ba, ba, ba. Power shot! Kur... Dobra! Robię...
Nie liczy się, spalony.
Ej, ej, ej!
Ale bramkarz nie może strzelić gola.
Może!
Może, ale tylko z autu, z jakiegoś a, wolnego i karnego, z niczego więcej, pamiętaj.
<laughs> No.
Ej, tylko z...
Po prostu chcesz wygrać.
Ja, ja nie usuwam chociaż brudu. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, sfaulowano bramkarza, bramkarz był tak walnięty i ten bramkarz tak o.
Dobra.
I cię inaczej nie dało tego obronić.
Matko! Aha! Ty chcesz tak specjalnie robić. <laughs> Jakby co...
Ja na wszystko mam wytłumaczenie.
Ja, jakby co to... Widzę już po minie. Szymek tak oszukuje.
Nie, ja nie oszukuję.
Jakby co nie widzicie Szymona, ale on tak się cieszy.
Nie cieszę się z mojej porażki.
No czekaj, bo telefon spadł.
Mamy remis.
Ej, nie, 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 ja już tego nie mogę.
Mogłeś bramkarza, to już wygrałem.
Dobra, w tyłku to mam. Wygrałem, tylko ty się...
To masz.
Wygrałem, tylko ty się popłakałeś.
Ding, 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 słodko spin, deska długa jest.
Ciąg, ciąg, ciąg!
Dobra, już kończymy niestety.
Ciąg, ciąg, ciąg!
Kończymy ten filmik, bo on już jakiś szalony się dzieje, więc bye bye.
Ciąg.